Rewal staje się ważnym punktem na turystycznej mapie Polski. Co roku wita wielu nowych gości. Zapytaliśmy ich, dlaczego właśnie Rewal wybrali na miejsce wakacyjnego odpoczynku.
Dlaczego zdecydowali się Państwo na wypoczynek w Rewalu?
Bo jest pięknie. Przyjeżdżamy tu od kilku lat i dalej będziemy przyjeżdżać. Bo jest ładnie, Rewal się zmienia na lepsze.
Czyste miasto, woda czysta.
Bo nie byliśmy tu jeszcze. A czemu no ładnie jest?
Ja tu przyjechałam z kolonią.
Jest tu bardzo spokojnie, nie ma tylu samochodów, gdyż akurat ciężko jest zaparkować, gdzieś znaleźć miejsce parkingowe, które by było bezpłatne i dzięki temu, nie wiem, jest bardzo takim bezpiecznym miejscem, cichym i spokojnym.
Ogólnie Rewal podoba mi się, tylko za dużo ludzi.
Na podstawie zeszłorocznych wakacji byliśmy tutaj już i nam bardzo się podoba.
Kolega z pracy polecił nam to miejsce. Mówił, że jest fajnie, że nie ma tam żadnych, że tak powiem, zaczepek.
Dlaczego? No tak o, my zwiedzamy, wie pani. Jedziemy dalej.
Przyjechaliśmy tylko na jeden dzień zobaczyć, co tutaj słychać.
Turyści w Rewalu mówili, że Rewal się zmienia, jest czysty i bezpieczny. Może więc warto przyjechać do niego na więcej niż jeden dzień? Dla Rewal Stacji Natalia Boguta.